Mamy bardzo złą wiadomość dla wszystkich miłośników kąpieli korzystających z krytej pływalni w Braniewie. W dniu dzisiejszym decyzją dyrektora stacji sanitarno-epidemiologicznej w Braniewie kompleks rekreacyjno-rehabilitacyjny Zdrowe Braniewo został zamknięty. Powodem takiej decyzji są groźne bakterie gronkowca, które znaleziono w próbkach wody pobranej w poniedziałek 3 czerwca. W małym basenie rekreacyjnym, gdzie na co dzień kąpią się dzieci, wykryto 7 szczepów na 100 ml wody. Znacznie gorzej sytuacja wyglądała w basenie sportowym. Tu na głębokości 1,2 metra wykryto 9 szczepów. Natomiast w drugiej części niecki basenowej aż 23 szczepy w 100 ml wody.
Otrzymaliśmy faks z laboratorium z Elbląga, że wykryto obecność bakterii chorobotwórczych w próbce pobranej do badania.
Co teraz? Państwo wydajecie decyzję zabraniającą kąpieli i funkcjonowania.
Dosłownie przed chwileczką wysłaliśmy decyzję faksem do basenu w Braniewie, jak również do burmistrza miasta Braniewa.
Pani dyrektor, czy to jest groźna bakteria? Czy gronkowiec jest groźną bakterią? Tym się można zarazić? Mają się czego obawiać te osoby, które w ciągu ostatniego tygodnia przebywały na basenie?
Panie redaktorze, gronkowiec występuje praktycznie wszędzie. Możemy go spotkać w powietrzu, w kurzu, w wodzie, w mleku, w różnych przetworach spożywczych. Szacuje się, że około 70% społeczeństwa naszego jest nosicielami gronkowca i nie stwarza on żadnego zagrożenia dla tych osób, nie występują objawy chorobowe. No, problem pojawia się tylko wtedy, gdy jest zaburzona odporność. Wtedy ten gronkowiec zaczyna się rozwijać.
W wyniku zagrożenia, jakie mogą spowodować groźne bakterie, dyrektor braniewskiego basenu rano, jeszcze przed nadejściem oficjalnej informacji o wynikach badań, postanowił zamknąć cały kompleks.
Badania próbek wody pobranych 27 maja i 3 czerwca wykazały obecność gronkowca. Nie są to duże ilości, no ale są. W związku z tym decyzja mogła być tylko jedna, że basen trzeba zamknąć i po prostu uzdatnić wodę ponownie, wypłukać instalację całą uzdatniającą i przywrócić czystość w wodzie.
Jak się okazuje, woda w otwartej raptem 2 lata temu pływalni nie zawsze była czysta. To już drugi przypadek wykrycia gronkowca w braniewskim basenie. Pierwszy raz groźna bakteria pojawiła się w wodzie w listopadzie 2011 roku. Po tym incydencie zmieniono procedury i częstość czyszczenia urządzeń filtrujących wodę.
Wszystkie nasze działania mające na celu utrzymanie czystości i zdatności do kąpieli wody są przeprowadzane w sposób prawidłowy, a mogę wręcz powiedzieć, że ponadstandardowo płuczemy czy wymieniamy część wody w miesiącu, bo w miesiącu wymienia się około 30% wody tak de facto.
W związku z tym nie ma konkretnej przyczyny, dlaczego ten gronkowiec akurat w tym momencie się pojawił i chyba trzeba przyjąć założenie takie, że w obiektach tego typu, gdzie w miesiącu przewija się kilkanaście tysięcy ludzi, co jakiś czas ten gronkowiec może się pojawić w stężeniu takim, gdzie powiedzmy standardowe te zabiegi no, nie są w stanie go wytępić. Także no przykro mi, ale tak to wygląda, bo nie znajduję żadnego uzasadnienia w ewentualnym zaniedbaniu czy w niedopełnieniu jakichś czynności mających na celu utrzymanie wody w czystości. Te procedury w stosunku do roku 2011, kiedy to pierwszy raz był gronkowiec u nas na basenie, w tamtym czasie opieraliśmy się stricte na instrukcji eksploatacji basenu, która przewiduje płukanie w określonych odstępach czasu, filtrów, wymianę wody. Natomiast od tego czasu, kiedy pojawiły się pierwsze nasze problemy, w październiku 2011 roku, my te procedury zaostrzyliśmy. Te filtry są płukane przynajmniej o 50% częściej, aniżeli przewiduje instrukcja. Woda jest wymieniana w zasadzie w ciągu miesiąca jest 30% wody wymienianej. We wrześniu ubiegłego roku w ogóle była woda wymieniana w całości i czyszczone niecki. Także te wszystkie procedury są zachowane, a nasze tutaj wewnętrzne normy nawet zaostrzone. W związku z tym trudno mi podać jakąś konkretną przyczynę, ale trzeba chyba przyjąć założenie takie, biorąc pod uwagę występowanie gronkowca w wielu basenach w kraju, jeśli się wejdzie w internet, znajdzie się, że w wielu miastach się pojawia, że po prostu na obiektach tego typu, gdzie kilkanaście tysięcy osób przebywa na terenie, co jakiś czas to stężenie może osiągnąć jakąś taką wartość, której te środki niestety nie są w stanie zlikwidować i trzeba przystąpić do takiego gruntownego czyszczenia. No przykro mi, ja przepraszam wszystkich użytkowników, ale tak jak mówię, z naszej strony nie ma żadnego zaniedbania czy niedopełnienia jakichś czynności, bo wszystko jest przecież udokumentowane w protokołach, my prowadzimy własne zestawienia, gdzie jest podawane, ile wody jest wymienione, jakie są stężenia chloru, jakie są wartości pH. Także tutaj nie jestem w stanie jak gdyby znaleźć konkretnej przyczyny, aniżeli tylko takiej, że po prostu na takim obiekcie co jakiś czas, mam nadzieję, że rzadko, ale takie zjawisko może wystąpić.
Przez weekend na terenie krytej pływalni będą trwały prace mające na celu wyeliminowanie zagrożenia. W poniedziałek sanepid ponownie pobierze próbki wody. Jednak zakaz kąpieli będzie prawdopodobnie obowiązywał co najmniej do piątku, gdyż dopiero wtedy będą znane wyniki pobranych wcześniej próbek.